Cześć ciekawscy! Wraz z nadejściem ósmego sezonu Gry o Tron znowu możemy zobaczyć Sophie Turner grającą Sansę Stark. I chociaż ta postać zapewniła jej międzynarodową popularność, to nie jedyna rola, z której aktorka jest znana w świecie kina i seriali. Pozostańcie z nami, a opowiemy wam, co poza graniem dziedziczki rodu Starków robi ta młoda gwiazda. Czy wiecie, że borykała się z ciężką depresją i że czeka na nią nowa rola, która może bardzo zmienić jej życie i karierę? Sophie Turner, urodzona dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Northampton, jest córką nauczycielki i pracownika fabryki palet. Mając jedenaście lat, dziewczynka rozpoczęła naukę w King's High School, gdzie nauczyciel dramatu namówił ją do wzięcia udziału w castingu do pierwszego sezonu Gry o Tron. Sophie zdobyła rolę Sansy Stark, mimo że konkurencja była naprawdę duża, a jedną z jej głównych rywalek była dziewczyna z doświadczeniem aktorskim. Później w wywiadzie Turner przyznała, że za jej sukcesem w castingu stoją social media. Aktorka powiedziała, że jej konkurentka była bardziej utalentowana, ale to ona miała większy rozgłos w mediach społecznościowych, przez co właśnie ją wybrano do roli Sansy. I tak też jej kariera nie tylko wystartowała, ale i nabrała rozpędu. Zadebiutowała jako Sansa Stark w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy miała czternaście lat. Sophie przyznała też, że pozostali członkowie obsady uważają, że bardzo przypomina swoją serialową postać, a aktorka tłumaczy to mówiąc: mówiono mi, że jestem podobna do Sansy, to pewnie dlatego, że zaczęłam ją grać w wieku trzynastu lat i przejęłam część jej cech. Co więcej, jeszcze na castingu Turner poznała też swoją filmową siostrę i dziewczyny z miejsca się polubiły. Dziś Sophie i Maisie Williams są oddanymi przyjaciółkami, także poza serialem, co często możemy zobaczyć na jej Instagramie. Od piętnastego kwietnia Turner możemy oglądać w finałowym ósmym sezonie Gry o Tron. Co ciekawe, przez pierwszych siedem części Sophie na potrzeby roli farbowała swoje blond włosy na rudo, tłumacząc to, że dzięki temu w życiu prywatnym łatwiej jest jej unikać fanów i dziennikarzy. W najnowszym sezonie postanowiła jednak używać peruk. Aktorka zapowiada też, co spotka jej postać. Zapewniam was, że zobaczycie Sansę w zbroi i z mieczem, gotową do walki. Produkcja Gry o Tron naprawdę mocno wpłynęła na życie Turner. W wywiadzie dla The Telegraph Sophie przyznała, że na planie był z nią nauczyciel, który w przerwach pomiędzy nagraniami uczył ją do egzaminów i to dzięki niemu zaliczyła je wszystkie, w tym egzamin z dramatu. Aktorka dojrzewała wraz z rozwojem produkcji i dziś jest gotowa na nowe przygody i propozycje. W dwa tysiące dwunastym roku Sophie została nominowana do nagrody najlepszej młodej aktorki serialowej. Udało jej się także dostać do filmu. Jej pierwszą rolą na kinowych ekranach była główna rola w filmie Another Me. W dwa tysiące szesnastym roku młoda aktorka zagrała rolę Jean Grey w filmie X men Apokalipsa, który został przez krytyków bardzo dobrze przyjęty i zarobił na świecie ponad pięćset trzydzieści cztery miliony dolarów. W najbliższym czasie będziemy ją mogli zobaczyć w kolejnej odsłonie z tej serii. Sophie nadal w roli Jean Grey, tym razem będzie głównym czarnym charakterem, czyli Dark Phoenix. Czyżby aktorka miała słabość do kostiumów i produkcji fantasy? Później młoda aktorka zajmowała się też różnymi innymi projektami, takimi jak teledyski muzyczne. Jednym z nich był klip do piosenki zespołu jej narzeczonego Joe Jonasa.
Sophie nagrała też dwa audiobooki oraz zajęła się reżyserią i w marcu dwa tysiące osiemnastego roku wyprodukowała niezależny film pod tytułem Heavy, który został wyświetlony na Festiwalu Filmów Niezależnych w Cannes. Turner była też modelką dla Ovella Hair i Karen Miller, a jednym z jej ukrytych talentów jest beatboxowanie. Na planie Gry o Tron często robiła bity do rymów Jacka Gleasona. Na Instagramie Turner możemy zobaczyć, że wspiera wiele środowisk charytatywnych i udziela się społecznie. Sophie w marcu dwa tysiące siedemnastego roku ogłosiła, że została patronem organizacji Women for Women, wspierającej kobiety, które przeżyły wojnę. Natomiast w ostatnim czasie przygotowuje się do roli żony. Aktorka w dwa tysiące siedemnastym roku zaręczyła się z Joe Jonasem, którego poznała rok wcześniej przez Instagrama. Obecnie para często pokazuje swoją miłość w mediach społecznościowych. Ich ślub ma się odbyć we Francji tego roku, a druhną ma być ponoć sama Maisie Williams. Jednak Sophie nie tylko chce zostać żoną, ale też ma nadzieję na chwilę przerwy od aktorstwa, ponieważ musi zająć się swoim zdrowiem mentalnym. Niedawno podczas wywiadu z doktorem Philem ujawniła, że nie miała ochoty wychodzić z łóżka, ponieważ nie czuła się dobrze ze swoim wyglądem i złymi wyborami podczas drogi życiowej. Wspominała też, że myślała nawet o odebraniu sobie życia. Teraz czuję się o wiele lepiej, od kiedy mam czas na terapię. Możemy zobaczyć tę zmianę na jej mediach społecznościowych, ponieważ aktorka spędza więcej czasu ze swoim narzeczonym i rodziną. Czy bycie żoną znanego muzyka zmieni podejście Sophie do świata filmowego? Jak długo będzie się realizować w roli pani Jonas? A czy wy, ciekawscy, myślicie, że kariera Sophie skończy się na Grze o Tron? Czy może aktorka zajmie się produkcjami kinowymi albo odda się rodzinie? Dajcie znać w komentarzach i jak zawsze zostawcie lajka i suba. Do zobaczenia!